Hejka widzowie, jesteśmy dzisiaj, będziemy słuchać piosenki Palionowo, polecił mi ją Lapi Games, dziękuję, nie, nie słuchałem jej jeszcze. Sorry, że tak późno miałem problemy z nagrywarką, więc to, to słuchamy. Sorry, sorry, sorry. Wiecie? Coś... Włączę napisy, bo by się przydały napisy tylko dlatego, że... Że przydały. Są japoński. Dobra, są. Okej, okay, fajne ujęcia. Przyda mi się
Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit, nawet kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim, podbijemy cały świat.
Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit nawet kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim, podbijemy cały świat.
W branży wysoko jak ptak, chociaż mam dziewiętnaście, twoja pani mówi tak. Nie chodzi jej o wygląd, ale liczy się mój swag. Palionowo nie Teamix, palionowo to jest gang. Po roku pracy liczy się przyjaźń i kasa. Życie pełne porażek, mimo że to prosta trasa. Palionowo rutyna, tak jak ta poranna kawa. Niby to M C, ale w sumie fajna
Ej, dobra, widzowie, powiem wam fajny kawałek. Nie kawałek, piosenka jak na razie. Yy, cztery przecinek cztery miliona ludzi, Boże. No.
sprawa. Więc trzymaj się, nowy rozdział jest. Rok kończy się jak najlepszy sen. Więc trzymaj się, nowy rozdział jest. Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit, nawet kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim, podbijemy cały świat.
Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit nawet
Fajne są ujęcia. No i muzyka dla mnie to jest jakiś rap, czy coś, to szczerze, bo ja jestem okiego, no ale... Okej, mi się nawet... Nie będę tego słuchać, ale jest okej. Może czasami.
kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim, podbijemy cały świat. Skaczę i robię klip, bo filmuję cały rok. Nie chcesz, to nie subuj nas, nie chcesz, no to spadaj stąd. Mamy wiernych widzów, którzy rozwalają głowy nam. Jest ich tysiące, dziękuję za to wszystkim wam. Chociaż to koniec, to wrócimy znowu. Palionowo zniszczone, ale powstaniemy z grobu. Tymczasem proszę ciebie, zostaw łapkę, koma suba. Pierwsza część jest za nami, a przed nami jeszcze druga ja. Nie czekaj, tylko suba daj, skacz.
Ej, fajne to był, jest, bo jakby w piosence nawet proszę o suby, no. Się dziwię, no bo to jest mało chyba jest takich, co proszę o suby. Zobaczymy. Komentarze. Ej, gdzie są komentarze? Widzowie, pomóżcie. Zawsze było gdzieś tutaj, a.
Tak, prawda, no to to. O. Pra to jest akurat prawda. No wpada w ucho, czasem, może wpaść w ucho. Mm. No, są bardzo dobre. Ogólnie. Halo, halo. O, to coś mi się zepsuło z myszką, halo. Myszka mi się zepsuła. Dobra. No okej, jest, no. Jak widzicie, no to... Okej. No to lecimy dalej. Serio, nie, nie mogę włączyć pełnego ekranu, dlatego że wtedy mi jakby przerywa nagranie.
Z nami, a nie narzekaj, mamy pomysłów masę. Gram w M C z szefuniem, robię śmieszny trap. Robię śmieszny trap, trap, trap.
Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit, nawet kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim,
To jest fajne, że jest Minecraft i jest yy, prawdziwe życie. No to jest takie okej, naprawdę.
podbijemy cały świat.
Więc teraz skacz, bo ta nuta jest za mocna. Więc teraz skacz, bo robimy mocny trap. Robimy kwit nawet kiedy pora nocna. Przysięgam wszystkim, podbijemy cały świat.
Okej.
Polsat Box Go zaprasza na stadiony.
Okay. Oczywiście ta piosenka. Wrócimy do tamtej.
Gotowi na pierwszy dzwonek?
No powiem wam, że jest okej. Mi się, no, jeśli mam to oceniać, no mocna ósemka, osiem na dziesięć, naprawdę. Bez teraz nie żartuję. Niestety, no osiem na dziesięć, no bo tak, no to też moja szczera opinia. Yy, dziękuję Lapi, pozdrawiam każdego, kto to będzie oglądać. Nie wiem, ciebie, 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 nie wiem jak tam. Piszę, co mam następnego. Oczywiście też coś będę, ja, ja oczywiście będę znajdować, tylko będę was cały czas prosić. Więc ja, ja wam dziękuję, do, papa, do następnego razu. Sorry, że nie było tak długo filmów, ale no, nagrywarka mi się zepsuła. Pa, pa.